Witajcie, z tej strony Flyfox. Jak widzicie, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta. No, nagrywa się. I to jest drugi odcinek z Minecrafta na tym kanale i jak widzieliście, tutaj wrzuciłem na kanał swoje nowe intro i myślę, że jest naprawdę fajne to intro, bo mi się podoba, tak szczerze mówiąc. Dobra, tutaj co się dzieje? Bo już zapomniałem. Oczywiście jestem niemądry. A, mieliśmy iść po to. Po drewno. O, po drewno. Znalazłem słowo. But. O kurde, zginę zaraz. Tak coś you dead. He. He. Fajnie, że dodali to szybkie regenerowanie i jakby ktoś się pytał, jestem teraz na 1.9 wersji. Nie. Tak jak wcześniej na snapshocie. Później sobie tam pójdziemy. I w ogóle coś tutaj mam? Nie. Więc w kolejnym odcinku, czyli w trzecim, będzie <laughs> na snapshocie. Mam nadzieję, że ten snapshot jest fajny dla was i że fajnie się mnie ogląda i za chwilę, niedługo będzie wam się wyświetlać tutaj, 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 tutaj. Jeśli się zostaw lajka, bo sobie tak coś zgrałem na internecie, nikomu nie mówcie czasem, to sobie zgrałem na internecie. I zrobię, kiedy sobie to zgrałem, no to myślałem, że będą jakieś wirusy, ale nie było, więc jest wszystko spoko i fajnie nawet się prezentuje to. Więc teraz wracamy się. 10 drewinka. Kurde, co ja robię? No jak mi to szybko ubywa? Jaki ja mam poziom? Normal. No. Halo. Tak. Tak, tak. Poczekajcie. Controls. A nie ma jeszcze tego, zapomniałam. Bo jak to jest 1.9 w 1.10 dodana autojumpa. Jaki ja jestem niemądry. Dobra, i teraz but. Nie doskoczyłem oczywiście. Perfekt. Perfekt normalnie. 40, bo 10 podzielić na 4 to jest 4. Okej. Teraz tutaj będą drzwi, tutaj okno.
No co ja zrobiłem? O. Dobra. Tutaj tak, tak. Tak. Tak, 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 tak. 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 Tak, tak. Tak, tak, tak. Tutaj robię sufit. 1, 2, 3. I jeszcze raz! Ej, co tam się pali, że tak długo? Czy by się podmieniły tekstury na takie palące? Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma, halo, panie piecyku. Przestań się palić. To było takie... Dlaczego ty się palisz? Dlaczego? Gadaj! Gadaj! Takie coś to było. No bo ile może się palić piecyk? Szczególnie, że tam nie było już no chyba tam jest w ogóle mięso z lamy? Bo tam już przepalało, bo się przepalało. Jakieś mięso z lamy, znikły tekstury, bo tego jeszcze nie ma zaprogramowanego w tej wersji. O kurde. Tutaj lepiej wolę nie przechodzić. Ale w sumie możemy sobie zejść. Kto mi zabronił? Tutaj będę się kąpać. No panie. Tak, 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 tak. Tak, tak. Okej, tutaj jest bezpiecznie i teraz tak, tak. Tak, to jest taka taktyka, że jakby tutaj była jakaś dziura albo lawa, to tutaj nie będzie. Jeszcze trochę. Tam coś jest fajnego. No i tutaj jest już dobrze. To sobie idziemy. Idę. Okej. Jest. Żelazo. Tak jak myślałem, że tutaj będzie pełno żelaza. Tam jedno, tam drugie. Kilka takich żelaz, a już ma się kilka tam złotych, nie? Tak, bo tak samo jest ze złotówkami, że kilka ma się groszy, kilka tam złotych i się w końcu zbiera trochę. Więc dlatego tak jest tutaj pewnie pojedynczo. Rozszyfrowałem. Nazwę ten odcinek rozszyfrowałem grę. Aha. Takie próbuję wejść, takie aha. Co za fail. Kupiesz. Steve. Steve. O nie.
Tak, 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 tak. W ogóle sobie wyłączę, bo nie chcę, żeby coś mi tutaj nagle tak wyskoczyło z dypy. Okej, but. Jeden. But, but, but. Okej. Jest. Jest, jest, jest. Okej, i but. Spada kolejne żelazo. Tutaj nic nie ma. Wungiel tylko. Nie kopę go. Tutaj będziemy mieć wejście do tego cave'a. Tutaj takie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tutaj będziemy mieć takie piękne wejście. I tutaj musimy sobie to zabudować, żebyśmy tak nagle nie, żebyśmy nie wpadli. Nie? Bo kiedyś mi się takie coś zdarzyło, tak wpadłem i wszystkie itemy mi poleciały. Nie wiedziałem, gdzie są. Wow, bym spadł. Widzieliście? No, i już się skończyło, ale tutaj mam jeszcze jedno. Okej, biegnę do swojego ala domku. Tylko potrzebuję trochę tamtego drewna, trochę normalnego. W ogóle muszę sobie wezmę... A ile to już trwa? Teraz nie będzie nic widać. 8 minut, spoko. Takie nagranie to mi się wrzuca po 3 godziny, takie 16-minutowe. Bardzo mało, nie? 3 godziny, ale w grudniu 5 minut. Porównajcie sobie ten internet. Nie polecam tego internetu, który ja mam. Bo takie 3 godziny. I mi się w minutę ładuje taka strona, co w Playu się ładuje pół sekundy, nawet nie sekundę, tylko 0 sekund. To jest takie dyn, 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 takie coś, no bo <laughs> XD w ogóle, o, tutaj sobie dam sobie, albo wiem, dam sobie siekierkę, tutaj mieczyk, okej. Jak tutaj się to robi? Tutaj tak.
Kurde. Co to jest? Ej, to nie działa, ten system, nie wiem dlaczego. Nie działa. A biegnę. Teraz pytanie, a tam było. No znowu bym prawie wpadł. A tutaj jest to wyjście, tutaj jest już zamurowane. I tylko tak resztę jakby zamurować, by było fajnie. Ła, idę na boki. Bo. Trzcina. But. Dobra, teraz ze złej strony weszłem. Fajnie. Ja się bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam się. Maciek jakiś tam. Pozdrawiam. Tak, normalnie to świetnie zrobiłem, że szczęka opada. 24, ok. Bo przyznajcie, że szczęka opada. Co ja zrobiłem w ogóle? Dobra. Serio? Dwa! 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 Tak blisko! No halo! Jeden taki, drugi taki i powinno wystarczyć. To sobie przerobię, żeby dla pewności na starczy. Tylko <laughs> teraz pytanie, czy tam mam crafting? Teraz pytanko. Dobra. Idziemy, idziemy. Jest crafting. Już się bałem, że nie ma. Crafting. Jest. Trzy takie tu i to będzie taka najpiękniejszy dom świata. Nazwę ten odcinek. Dobra, prześpijmy się. Teraz leżę na fotelu, bym z tym starym mikrofonem tak nie mógł, bo on tutaj stał, bo tego nie widzicie, tutaj stał, a ja byłem na siedzisku i musiałem tak się skulać, żeby w ogóle go dosięgnąć. Żeby, o, no po co ja tam zawsze idę, jak tutaj mam przed nosem? To. Dobra. Ja idę po to, po piasek. Szkoda, że kiedy nie ma, że jak jest lawa plus piasek, to wtedy się to nie równa. Takie coś, że by było No, uciekło mi słowo. Kurde, uciekło mi słowo, że, o, żeby się zamieniało w piasek, nie? Bo piasek jakąś tam, jak on się zamienia w szkło w bardzo wysokiej temperaturze, więc by to było, wiecie. Teraz ile się to nagrywa? Tutaj moje interko. To się nagrywa 13 minut, to będziemy już sobie to powoli kończyć. Więc you can... Nie, ty umiesz spać tylko w nocy. W nocy. No bardzo ciekawe, gro. Zawsze umie się spać. Dobra. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie. No i pa!
I can't stop.